Realizacja rządowego programu pięćset plus oznacza nie tylko wypłatę świadczeń dla rodziców, to również koszty, jakie poniosą budżety miast i gmin, które muszą zatrudnić dodatkowych pracowników obsługujących i weryfikujących wnioskodawców. Ustawodawca przewidział na te cele dwa procent przyznanej danemu miastu czy gminie puli pieniędzy. Pytanie, czy to wystarczy?
Projekt pięćset plus realizować będą samorządy, to właśnie na nich spoczywa obowiązek przygotowania punktów, w których można będzie składać wnioski, opracowania tych wniosków, a także dalszej obsługi całego projektu.
Z oszacowań, które wyliczyliśmy, myślimy, że będzie to około ośmiu do dziesięciu tysięcy wniosków. Mamy w mieście zarejestrowanych ponad piętnaście tysięcy dzieci do osiemnastego roku życia i stąd te szacunki. W mieście stworzymy trzy punkty obsługi klienta. Pierwszy, taki największy i, i myślę, że taki kompatybilny z innymi punktami, to będzie punkt na hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Leśnej sześć.
Tam będzie można składać wnioski na drugie i kolejne dziecko. Pozostałe punkty powstaną w Wydziale Spraw Rodzinnych i Administracyjnych przy ulicy Zielonej oraz w budynku Jastrzębskiego Urzędu Miasta. W Żorach z kolei punkt będzie tylko jeden. Według szacunków obsłuży on co najmniej pięć tysięcy wnioskodawców.
Punktem, y, gdzie należy składać wnioski, gdzie będą wszystkie sprawy załatwiane odnośnie programu pięćset plus, będzie dział świadczeń rodzinny. Nie tworzymy dodatkowego działu, dodatkowej komórki, lecz rozszerzamy działanie tego działu. Zostanie zatrudnionych już od marca jedenaście dodatkowych osób.
Tym osobom trzeba będzie jednak oczywiście zapłacić. Dodatkowe koszty związane też będą chociażby z przygotowaniem wspomnianych punktów przyjmowania wniosków. Ustawodawca przewidział na te cele dwa procent kwoty przeznaczonej na świadczenia w ramach projektu pięćset plus dla danego miasta.
I przeznaczone jest w tej chwili na nasze miasto sto dwadzieścia osiem tysięcy. Z tego musimy wyremontować lokal, zakupić sprzęt, zakupić biurka, zatrudnić osoby, y, mieć pieniążki na wynagrodzenie do tych osób. No i oczywiście na programy komputerowe, których jeszcze nie ma, niestety. Mam nadzieję, że do końca marca one będą uruchomione.
Z podobnymi problemami boryka się jednostka w Żorach. Tu do rozdysponowania w ramach całego projektu pięćset plus jest ponad dwadzieścia trzy miliony złotych.
W sumie jest to kwota wyższa od całego aktualnego budżetu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, więc tym większe wyzwanie dla nas. Dostaliśmy zaliczkę na przygotowanie zadania, na zorganizowanie miejsc pracy. Jest to kwota dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych.
Czy te pieniądze wystarczą? Urzędnicy mówią zgodnie, na początek z pewnością. Co dalej? Czas pokaże.